Partnerem głównym Bieganie.pl jest PKO Bank Polski, najbardziej rozbiegany bank w Polsce.
Witamy Was serdecznie ze Świeradowa Zdroju na imprezie Izery Ultra-Trail i jest to pierwsza edycja tej imprezy.
Jesteśmy już po raz drugi na zaproszenie PKO Banku Polskiego na takim wspaniałym wyjeździe górskim.
A jedną z atrakcji dla kibiców i osób supportujących biegaczy na najdłuższym dystansie, który startuje o pierwszej w nocy, będzie też nocna jazda kolei gondolowej. Ponieważ trasa przebiega wzdłuż stoku narciarskiego, może to być niezapomniany widok dla wszystkich osób kibicujących biegaczom na trasie.
Idziemy właśnie po stoku narciarskim i tutaj będzie start wszystkich dystansów, więc będzie to start typowo jak pod jakiś bieg wertykalowy, czyli taki pod górkę.
Z ramienia redakcji w zawodach wezmą udział Karolina na dystansie 50 km, a Wiktoria na dystansie 16 km. Zatem do biura zawodów. Ops. Nie!
A, dobra.
Ale dobrze jest. Biegaczu, pamiętaj o odpowiednim obuwiu na czas biegu górskiego.
Dobra, chodź Karolina, odbierzemy najpierw mój pakiet, bo to będzie krótka piłka, u ciebie trochę bardziej skomplikowana sprawa, ale to już ty opowiesz co i jak. Cześć, chciałabym odebrać mój pakiet na 16 km. Co muszę przedstawić?
Kod QR i dowód tożsamości.
Ponownie wybieram najkrótszy dystans, co nie znaczy, że będzie najłatwiejszy.
Jest twoja koperta, w środku jest numer startowy z chipem, w środku też jest naklejka na depozyt i agrafki.
I skarpetki, tak?
Tak.
O, super. Bardzo fajna inicjatywa. Przekazujemy teraz pałeczkę Karolinie, która odbiera swój pakiet.
Dzień dobry. Na biegi ultra trzeba mieć wyposażenie obowiązkowe i w przypadku tych zawodów jest ono sprawdzane już przy odbiorze pakietu startowego. Jak się nie ma, to się nie dostanie pakietu, tak?
Proszę pokazywać.
Kubek na wodę.
Okej, folia, kurtka albo wiatrówka,
Folia. Kurtka jest tutaj. Kurtka.
bidon.
Jest.
Dobra, plecak nerka.
Jest. Opatrunek i bandaż.
Okej, worek na depozyt potrzebny?
Nie, niepotrzebny.
Karolina, co ty jeszcze tutaj podpisujesz?
Chyba odbiór trackeru do śledzenia.
Tracker. Tak, 30 minut przed startem go włączyć. I daleko od folii NRC, bo zakłóca zasięg.
Dobrze.
I to wszystko.
Dobrze.
Tracker daleko od folii NRC, bo zakłóca wszystko.
Dziękuję bardzo. O, proszę.
Więc tak.
Jeszcze takie dodatkowe obciążenie muszę mieć ze sobą na mecie, więc... Nie na mecie, w trakcie biegu. Więc będziecie mogli mnie śledzić i wiedzieć, kiedy pojawię się na mecie.
Jak ci nie pójdzie, to wiadomo przez co.
I jak mi nie pójdzie, to wiadomo, gdzie mnie szukać.
To już wtedy szukamy tylko tej folii.
<laughs> W lesie.
No właśnie.
O.
Robimy test. Wcale nie zjadłam ich już, nie powiem ile.
Ładowanie węgli.
Nawet jak biegniecie na 16 km, to też warto ładować węgle, bo a nuż się zgubicie i trzeba później się znaleźć.
Można na trasę zabrać.
O.
Na koszulkach jest bardzo ważna postać, tak zwany duch gór. On ma dużo nazw. Jest nazywany też Liczyrzepą, Karkonoszem. I to jest taki nasz lokalny władca Izer i Karkonoszy, który jest postacią legendarną, zarządzającą tymi górami. A tutaj jest wielka mapa trasy mojego biegu, 50 km. Na różowo są wskazane miejsca, którymi biegniemy. Punkt pierwszy kulminacyjny Stóg Izerski. Później będzie, tak, chatka górzystów. Tutaj się można zjeść bardzo dobre, pyszne naleśniki z jagodami między innymi. Później biegniemy do Jakuszyc, gdzie będzie też punkt odżywczy. Takie kółeczko oznacza, że tutaj będzie można coś zjeść i się napić. I tutaj różnymi sobie już ścieżkami dość szerokimi biegniemy z powrotem do Świeradowa i przy Parku Zdrojowym będzie meta.
Robimy pierwszą edycję, więc myślę, że dużo osób z ciekawości tu się pojawiło. Nawet już we środę pojawili się pierwsi uczestnicy, którzy w ogóle debiutują w górach, czyli będą w ogóle na biegu górskim pierwszy raz. No bo wiadomo, my jako organizator PKO Białystok Półmaratonu i innych biegów ulicznych, które organizujemy od 15 lat, mamy ogromną bazę tych biegaczy, którzy do tej pory woleli biegi asfaltowe, miejskie. Zaprosiliśmy ich tutaj do Świeradowa Zdroju na Izery Ultra Trail. No i to zaproszenie spotkało się z bardzo fajnym odzewem. Miejsc nam zabrakło, czego naprawdę absolutnie się nie spodziewaliśmy. Ponad 800 osób jest na listach startowych tych wszystkich dystansów, które tutaj przygotowaliśmy. Dobra.
Skąd padł w ogóle pomysł na Izery? Dlaczego akurat tutaj Białystok, a Góry Izerskie to są zupełnie dwa różne krańce Polski? Dlaczego akurat tu?
Bo dalej się nie dało. <laughs> Nie, to oczywiście żartobliwie, ale przyjechałem tutaj rok temu, pobiegałem, zobaczyłem same miasteczko, no i słuchajcie, nie chcę powiedzieć, że odkryłem, no ale dobra, zauważyłem coś, czego innym biegom trailowym brakuje. A mianowicie w Świeradowie Zdroju jest 6000 miejsc noclegowych. Czyli mamy sytuację taką, że każdy zawodnik startujący w Izery Ultra Trail może nocować w miejscowości, gdzie jest start i gdzie jest meta, co nie jest codzienne na innych biegach, które się w Polsce odbywają.
No jak łatwo sobie prześledzić nawet te największe, największe wydarzenia trailowe, no zawsze jest problem z noclegiem, zawsze trzeba dojeżdżać. A tu przyjechałem rok temu i mówię, wow, wszyscy mogą spać blisko startu albo blisko mety. Nie?
Co oferuje tutaj ten region cały lub po prostu Świeradów-Zdrój dla tych, którzy chcą zaznać w końcu trochę relaksu?
No właśnie, i zaskoczyłeś mnie tym pytaniem, bo chciałem powiedzieć, że to jest doskonały region dla ludzi aktywnych. No ale dobra, można nie biegać, ale można, no właśnie.
Ale to się nie wyklucza, można odpoczywać po bieganiu.
Tak, można odpoczywać po bieganiu. Mnóstwo tras rowerowych, mnóstwo, czyli jeżeli chcemy odpocząć od biegania, ale nie od aktywności takiej w ogóle, no to ja nie wiem, czy jakikolwiek inny region w Polsce ma tyle przygotowanych tras rowerowych i oznakowanych. Mnóstwo single tracków. Nawet muszę wam powiedzieć, że chyba ja przynajmniej innego run tracka w Polsce nie spotkałem, a w Świeradowie Zdroju jest. Czyli wzorem tras rowerowych jest wytyczona trasa biegowa, z której możemy korzystać sobie cały rok. Uzdrowisko. Wiem, że uzdrowisko przymierza się do tego, też po rozmowach z nami, żeby jesienią zaprosić biegaczy i zaoferować im takie całe turnusy, takie...
Pobyt regeneracyjny też, tak?
Dokładnie, pobyt regeneracyjny po całym sezonie. Huta Julia, a to tak wam zdradzę, bo jeszcze nikt o tym nie wie, ale zwycięzcy dostaną specjalne puchary robione w hucie Julia, więc też staraliśmy się, organizując tutaj to wydarzenie, wziąć jak najwięcej z tej lokalności, tak?
Do zobaczenia jutro w takim razie na starcie. Miejmy nadzieję przy pełnym słońcu.
Tak, o pierwszej w nocy jeszcze nie, ale miejmy nadzieję, że te poranne starty już będą słoneczne, no i czekamy na wszystkich na mecie. Trzymamy kciuki.
Oczywiście.
Pakiety odebrane, nastawienie pozytywne, czas na regenerację. A my widzimy się jutro na starcie.
Jak wrażenia z biegu? Pierwsze słowa.
Super. Nie pierwszy raz w górkach, ale pierwszy raz tutaj, więc na pewno wrócę.
O.
Super, super okolice, super trasa, organizacja tak samo na najwyższym poziomie.
Czyli Izery Ultra-Trail na stałe wpisany już do kalendarza.
No na pewno jeszcze nie raz tutaj przyjadę. Także jeszcze jest kilka dystansów do zdobycia. Dzisiaj na przetarcie szlaków najkrótszy, najmniejszy, ale myślę, że jeszcze się zobaczymy nieraz.
Czyli 4 lata i pełny szlem Izery Ultra-Trail jest twój.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Zapisujemy w kalendarzu i widzimy się za rok na Izerach.
Dokładnie tak. Dzięki, do zobaczenia.
Super, naprawdę bardzo fajnie. Wszystko super organizacja od początku do końca. Piękna trasa. Ja biegłam sobie krótki tak na szybko. Bardzo fajnie. No naprawdę, szesnastka w ogóle super. Polecam.
Okej, trudności techniczne, podbiegi.
Ta końcówka pod Stok Izerski to było takie najbardziej, bo później to już fajnie można było, trochę kamulców, ale później super się już biegło, naprawdę.
Wspaniale, czyli rezultat i jak widać biometr w jak najlepszym stanie.
Nie, bardzo dobrze wszystko, tak. Bardzo fajnie, no naprawdę, super impreza.
Gratulujemy zatem i mam nadzieję widzimy się za rok.
Dzięki, no na pewno fajnie jakby ta impreza została, serio, nie? Bo super sprawa. Fajnie.
Super, dzięki wielkie, gratulacje. Ale jak widać małżonek pomógł na tyle mentalnie, że udało się dobiec w dobrym samopoczuciu.
No staram się, no, <laughs> kto jak nie małżonek, prawda?
Zaraził mnie tym bieganiem.
Czyli to jest jego wina!
Tak.
Ja trochę dłużej, a żona 2 lata, 2,5 roku.
Ale dziękuję mu za to. Bardzo dziękuję. Mamy wspólną pasję, wspieramy się, wspólne wyjazdy. Tak jak wcześniej wspomniałam, więcej nas łączy niż dzieli.
Tak.
Doskonale, a jak sama trasa i wrażenia z samego biegu?
Bardzo nam się podobała trasa.
No, byłem na wielu ultra i powiem szczerze, że to jest chyba jeden z najlepszych, jak nie najlepszy. Pierwszy raz jestem tutaj i myślę, że nie ostatni.
Mąż na pewno w przyszłym roku pobiegnie <laughs> dystans, nie wiem, 30, więcej.
Nie, myślę, że w następnym roku 50.
Więcej.
Tak więc.
Bieganie to przyjemność, samemu tak chwilę temu powiedziałeś. Czy naprawdę tak było? Co to za 50, co to za trasa?
No bieganie to jest przyjemność, ale wiadomo, że jak są zawody na długim dystansie i organizm dostanie mocno w kość, to końcówka już jest trudna, już tam nie ma uśmiechu. Trasa finalnie myślałem, że będzie szybsza, bo było dużo płaskich odcinków. Średnia chyba wyszła 4,41, więc jak na bieg górski to jest bardzo szybki bieg, ale liczyłem, że będzie ciut szybszy.
I przy okazji wcale chyba nie tak trudny technicznie.
Nie, tutaj jeżeli chodzi o trudność techniczną, to naprawdę bardzo łatwy bieg. Kilka takich krótkich podbiegów było stromych. Z biegów w zasadzie jeden krótki techniczny, a tak to zbiegi, podbiegi bardzo delikatne, szerokie ścieżki, wszystko takie bardzo bezpieczne.
Czyli w zasadzie coś idealnego dla asfalciarzy z nizin.
Tak, spokojnie tutaj biegacze z asfaltu mogliby sobie spróbować taki bieg zaliczyć.
Super, dzięki wielkie, gratulacje raz jeszcze i do zobaczenia, mamy nadzieję, za rok.
Do zobaczenia.
Znajdujemy się w strefie finishera, która została zorganizowana w wyjątkowo przyjemny dla biegacza sposób. Meta, medal, szybki posiłek z izotonikiem, wodą, bułką słodką, a potem depozyt i posiłek ciepły w domu zdrojowym. Idealna sprawa.
Znajdujemy się w wyjątkowym miejscu. Dla biegaczy jest to nie tylko dzisiaj strefa posiłku regeneracyjnego, ale przede wszystkim na co dzień jest to pijalnia wód mineralnych. I właśnie Świeradów-Zdrój słynie z tego, że tutaj możemy zażyć nie tylko kąpieli leczniczych, ale także jest to wspaniałe źródło wód pitnych, które mają swoje właściwości lecznicze. Przede wszystkim jest to świerk i borowina. Samo miejsce ma wyjątkowy klimat, ale my tutaj nie po to. My teraz chcemy zapytać, co zawodnicy dostają po biegu. Okej, warzywne leczo wegetariańskie, dobrze. I zupa kolorzowa. Cieszymy się, że to kolejna impreza, w której zarówno wegetarianie, jak i mięsożercy mogą znaleźć dla siebie odpowiedni posiłek. Przede mną znajduje się strefa relaksu z leżaczkami w cieniu ustawiona dla zawodników, ale tutaj zawodnicy również mogą skorzystać z relaksu, który fundują masażyści. Każdy z zawodników, jeżeli odczeka swoją kolejkę, to dostanie upragniony masaż. Zatem zachęcamy Was do tego, żeby skorzystać z tego przywileju postartowego. I nie omieszkaliśmy zawitać do strefy PKO Banku Polskiego na wspaniałą kawkę. Dzień dobry, proszę. O, kawka gotowa. Super ekspres, proszę bardzo, ekspres usługa. Kawka jest wspaniała i pamiętajcie, jeżeli tu jesteście, nie omieszkajcie sobie pozwolić na ciasteczko. PKO Banku Polskiego jest bardzo dobre. A my pędzimy dalej. Dziękujemy pięknie.
Dla zwycięzców i całej pierwszej szóstki na mecie każdego z dystansów były takie piękne, unikatowe puchary, które są wykonane w hucie szkła Julia w lokalnej hucie w Piechowicach. To jest mój puchar za czwarte miejsce na 50, a tu Wiktorii za trzecie na 16.
Trzecie miejsce. Także jak widzicie, redaktorki nie tylko pracują, ale też biegają i nawet zdobywają nagrody.
Dzisiaj odbyły się biegi dla dorosłych i dekoracje, a jutro odbędą się biegi dla dzieci.
Widzimy, że atmosfera była naprawdę wspaniała, a pierwsze reakcje zawodników na mecie to wrócę tutaj za rok. Takich deklaracji padło naprawdę dużo.
A wiecie dlaczego? Bo Izery są naprawdę piękne i myślę, że warto tu wracać.
A dzisiaj w niedzielę na zakończenie odbywają się biegi dzieci i właśnie odbywa się ostatni bieg na najdłuższym dystansie kilometra. Biegło dzisiaj?
Bardzo fajnie.
Lubisz biegać?
Tak.
A twój tato i mama też biegają?
Tak. Tata biegł wczoraj 35 kilometrów.
No to super, gratulacje dla taty i dla ciebie również, brawo. A ty lubisz biegać?
Tak, też lubię biegać, bo to jest mój ulubiony sport i już raz przebiegłem 2 kilometry.
2 kilometry przebiegłeś aż? No to super, gratulacje, powodzenia. Organizator przygotował świetną imprezę, Duch Gór zadbał o super pogodę do biegania. Biegacze jak zawsze dostarczyli mnóstwo emocji, a my dzięki współpracy z PKO Bank Polski mogliśmy Wam to wszystko pokazać. Do zobaczenia na kolejnych wyjazdach.